Dzień dobry, widzowie, witam was w nowym odcinku na moim kanale. A dzisiaj macie specjal. Tak, to jest specjal. No mój głos, po prostu mój głos specjal. Nie wiem, jak wam to powiedzieć. Miał być specjal na 10 subów, jest 11. Ale właśnie to dla was teraz nagrywam. I powiem wam tak. Na 20 subów też będzie specjal. Tego akurat wam nie mogę powiedzieć, bo to będzie no taki fajny specjal. Po prostu taki fajny specjal. Już w następnych odcinkach oczywiście będę z głosem, oczywiście będziemy nagrywać z głosem. Wszystko będzie tip-top. Ten. No i co, widzowie, ja mogę się z wami tylko pożegnać przy tym filmie. Wyczekujcie kolejnego filmu. No i nie wiem. I co? I no, do zobaczenia. Siemano.